Czym zajmuję się w Korei, czyli vlog z całego dnia, bez koloryzacji, nie będąc tu turystą. Ze snu budzi mnie naturalny budzik, idziemy na spacer, potem szybki prysznic, pielęgnacja, coś na ząb w drodze i jedziemy do pracy. Dziś mam dwa rodzaje zleceń, więc ruszam na pierwsze z nich.
Nich.
Wyjątkowo koreański tym się trochę spóźnia, więc siedzę sobie grzecznie na sofie, witam się z panią, która przyszła, zaczynamy makijaż, bo będziemy chodzić dzisiaj około sześciu godzin. A wszystko to oczywiście na obcasach, w których powinnam teoretycznie nie chodzić ze względu na moją chorą nóżkę. Ubieram uciskową pończochę i lecimy dalej. Szybki wskok do Olive Young, czyli sklepu z kosmetykami, który jest dostępny niemal wszędzie. Oczywiście przez internet jest taniej, ale lepiej sobie stacjonarnie obejrzeć to, co chcemy kupić i przetestować kolorki. Idę na metro i wracam na chwilę do domu. Z witryny wita mnie Felix, a tutaj kula, chyba ktoś ozdrowiał po drodze. Wchodzimy do domu i uwaga, czeka na mnie oczywiście moje dzidzi. Po powitaniu, jakbyśmy się nie widziały co najmniej z rok, idziemy na spacer.
Dzi.
Przez pogodę jednak coraz mniej spacerów w ciągu dnia, bo jest niebezpiecznie.
Nie.
Wracam na chatę, po prysznicu szybka buła i trzeba wychodzić do kolejnej pracy. Tu zorientowałam się, że ma padać, a ja oczywiście nie mam parasola, bo po co?
Tu
Korki w tych godzinach są potworne i nie mówię tutaj o Koreańczykach. Przejeżdżamy obok siedziby telewizji, dla której pracowałam, czyli K B S, Namsan Tower i w końcu jesteśmy na miejscu. Tu wam nie mogę zdradzić za wiele szczegółów.
Mogę.
Mogę uchylić rąbka tajemnicy, że to, co nagrywamy, będzie też w wersji TikTokowej, także zaobserwuj i zostań ze mną, jeśli chcesz zobaczyć. A ja czekam na taksówkę, która nie przyjeżdżała czternaście minut. Mieszkam tu już ciągiem trzy lata i w sumie chyba to jest pierwsza taka sytuacja, bo zazwyczaj dwie trzy minuty jest na miejscu.
Także
Także naprawdę jest to niespotykana sytuacja.
ja.
Dojechałam do domu, czekam na windę, która oczywiście jest na piętnastym piętrze, więc muszę czekać z tabułami. Myślałam, że wyzionę ducha, a tu nagle kwiatowa niespodzianka.
K.
Ciekawe, czy ktoś zgadnie, jaka to okazja. Napisz w komentarzu, a ja się zabieram za jedzenie.
Nie.
Najczęściej jem koreańskie, ale dzisiaj makaron, co prawda jest koreański akcent w postaci przy makaronie leżącego mięsa, którego nigdy za wiele dla Koreańczyków. Nie zapominajmy, że w domu czeka na nas ta oto gwiazda, więc trzeba ją wziąć na spacerek. Idziemy na spacer do parku, który jest w bardzo nietypowej lokalizacji, ale to na końcu powiem, o co chodzi.
Ku.
Wracamy, gwiazda je arbuza, którego uwielbia, oraz ćwiczy hantelkami, czyli typowy sąsiad z góry.
Ja.
Wskakuję pod prychę, zabieram się za wieczorną pielęgnację, czyli jedziemy od tonera, potem witamina C, niacynamid, a następnie krem.
K.
Tutaj mam akurat doktor G Black Snail i myślisz pewnie, że to już koniec mojego dnia.
B.
Otóż nie, przebieram się w piżamkę, zabieram się za leki na moje schorowane ciało, a potem biorę się za sprzątanie. No, umyłam gary, ale nie będę już um, robiła prania, nie ma takiej opcji. Biorę książkę, ale nie do czytania, nie, nie, nie. Ma mi posłużyć jako podkładka. Po przeczytaniu maili zabieram się za Tosię, no trzeba się poprzytulać, no bądźmy szczerzy. Ale Tosia postanowiła ukraść mi moją uciskową skarpetę i wykopać dziurę w poduszce. Gdy się zmęczyła, no to już w końcu postanowiła ułożyć się ze mną do spania.
Pokażę.